Hejka, witamy Was w pierwszym vlogu na naszym kanale.
Hello! Tak, dzisiaj pokażemy Wam, gdzie iść na fotki w Warszawie. Pokażemy nasze ulubione spoty, ale też odkryjemy jakieś nowe. Także no, chodźcie z nami.
Zapraszamy! Pierwszym spotem są schody.
Przy Muzeum Fryderyka Chopina.
Także pokażemy Wam teraz jakieś przykładowe miejsca tutaj. Uwaga, Róża, pozuj. Ładne słoneczko. Tu jest ładnie, patrzcie. Dawaj ten spot. To była pierwsza pineska, teraz lecimy do drugiego miejsca, którym będzie być może?
Tak. Ała! Next spot.
Schodzimy na dół, bo to jest niedaleko. Ogólnie wszystkie te miejsca są bardzo blisko siebie. Na razie przechodzimy wszędzie pieszo. Tylko jedno miejsce chyba jest troszeczkę dalej. Przypniemy wam tutaj mapę i pineski.
Kolejnym spotem jest kawiarnia być może.
Są tam ludzie.
A dokładnie mówiąc, te ławeczki tutaj na dole.
Tu. Siadaj, Róża. Zademonstruj. Ogólnie tu jest bardzo ładne miejsce. Oczywiście bez tego. Nie daję rady psychicznie z tym wiatrem.
Chciałam powiedzieć, że nagrywanie.
Róża, głośno!
Chciałam powiedzieć, że nagrywanie w miejscach publicznych to jest gigantyczne wychodzenie ze swojej strefy komfortu, przynajmniej w moim przypadku.
Tak, no jest. Jakbym była sama, to mnie to stresuje. Ostatnio jak nagrywałam jakieś TikToki, jak szłam, wiecie, ręka tak wyciągnięta, to mnie to stresowało. Ale jak jestem z Różą, to ja się czuję bardzo dobrze.
Prowadzisz, bo ja nie wiem, gdzie idę.
Prosto, prosto, prosto niech pani idzie. Bardzo fajnie, że jest ładna pogoda akurat, bo właśnie świeci słoneczko, wszystko tak ładnie wygląda, wszystko jest takie zielone. Patrzcie, nawet tutaj by było genialne zdjęcie, po prostu. No te budynki takie trochę, ten słup trochę nieładny, ale... Zapraszamy do Bóg. O, dziękuję. Pani już trzyma drzwi. Cute. Nie mam pojęcia, jak tutaj wejść na ten dach i czy my gdzieś musimy się zapisać, czy kogoś poprosić o to. Nie wiem. Ogrody Bów, o patrz. Musimy chyba zeskanować coś tu i się
Jest od poniedziałku do soboty, dzisiaj jest niedziela.
zamknięte. Nie?
Proszę tutaj, jak coś, to są godziny otwarcia. Nie popełniajcie naszego błędu.
Nie, musicie sprawdzać po prostu. Słuchajcie, na górze są ludzie. Więc stwierdzamy, że szukamy po prostu wejścia na górę. Może tam gdzieś są te ogrody, nie? Windami wjeżdżamy? Są windy jakieś. Chodźcie z nami. Czyli chyba otwarte jest. Z zewnątrz gdzieś? To my tam weszłyśmy.
Znalazłyśmy wejście po kilku minutach, ale jesteśmy.
Tak. Wchodzimy po schodach. Patrzcie, ile tu jest ludzi. Dużo. Wchodzimy na górę tam.
Tu nie jest ładnie?
Ładnie. Dobra.
Mamy to chyba. Chciałybyśmy wam coś powiedzieć, ale niestety wieje.
Bardzo, bardzo wieje.
Wszędzie.
Buf mamy odhaczony, pokazałyśmy Wam parę fajnych, estetycznych spotów. No i lecimy dalej. Nie zapomniałam, gdzie idziemy, więc mówiłam. <laughs> Idziemy właśnie na autobus.
Stąd ogólnie jedzie 106 i 127 w tamto miejsce, w które my chcemy przejechać. To są chyba 2 czy 3 przystanki, więc mega, mega blisko. Ładny budynek, nie?
Czekamy na autobus.
Wysiadamy na Nowy Świat 02 i musimy przejść przez ulicę. O!
O!
Jesteście tu. Chodźcie z nami, bo się zgubicie.
Chodźcie.
Jesteśmy w takim miejscu i tu ogólnie jest już pięknie, prawda? Już tutaj nawet można sobie robić zdjęcia. Ale uwaga, tu jest... Wait, wait for it, wait for it. Tu jest piękne miejsce, żeby zrobić sobie zdjęcia na pasach. Tutaj jest Pałac Kultury. Wystarczy przechodzić po pasach. Nie wiem, czy pamiętacie, ale to jest miejsce, w którym pozowaliśmy razem z moją grupą Topmodel. No i patrzcie, jaki piękny widok. Serio, to jest super miejsce akurat na fotki, uważam tak ja, Natalia Węgrzynowska. My robiliśmy fotki tu, a tutaj dziewczyny robią kolejne fotki na pasach.
Dwa spoty w jednym.
Tutaj jest kolejny spot. To są tyły Witkaca.
Tu o tyle jest fajnie, że jeszcze świeci słońce, więc można złapać trochę.
Tak, robimy fotę. Ładny spot, fajny spot. Kolejny spot i kolejne pasy. Tutaj akurat Róża robiła rolkę, ale ja zaprezentuję przechodząc przez pas.
Zawsze jest ta jedna osoba, która jest modelką i druga, która jest wtedy tragarzem i trzyma cały bagaż.
Nosi wszystkich rzeczy.
<laughs> Jest fotografem też. Ale dobrze, to jest praca w duecie. Perfect duo.
Idziemy na następny spot.
Pamiętajcie też, że macie wiele kamienic tak naprawdę po drodze i jakichś pięknych drzwi takich estetycznych. Teraz to grunt, żeby było piękne światło i jakiś outfit.
No.
O, tutaj też ktoś sobie robi zdjęcia.
Tak, fajna stylizacja. Patrzcie, jakie są ładne, no.
Warszawa piękne, estetyczne miasto.
Idziemy 100 metrów dalej.
Lecimy dalej.
Okazało się, że niestety są zamknięte drzwi, więc nie wejdziemy do środka, ale pokażemy wam, jakie zrobiłyśmy fotki. Tam w środku, bo już byłyśmy tam i robiłyśmy fotki. No i to jest dokładnie na Mokotowskiej 64. Róża nas prowadzi do jakiegoś swojego spotu.
Nie wiem gdzie, ale szukam. Piękne, estetyczne drzwi. Naci trzyma torbę, oczywiście nasz tragarz.
Tak jest.
Ulicę Mokotowską mamy obfotografowaną i tą okolicę, więc
I lecimy do kawiarni Plons. Cafe Plons.
Cafe Plons, czyli autobus.
Tak, właśnie muszę to sprawdzić. Tam jest najdalej. Te wszystkie miejsca, które teraz obchodziłyśmy, były gdzieś w pobliżu. A to, gdzie my teraz jedziemy, to jest 4 km stąd. Ale warto, jest tam bardzo ładnie. Ja tam robiłam zdjęcia i mi się bardzo te zdjęcia podobają. Plac Trzech Krzyży 01. No to lecimy. Come on!
Come on, pa, zostawiamy was. Żartowałam.
Zamówiłam Ubera i będziemy <laughs> jechać Uberem. Będzie nam wygodniej pojechać Uberem. Poza tym musimy się wyrobić na jakąś 18:20 dojechać na Torwar.
Dzisiaj jest niedziela i jest dużo ludzi, ale to jest ostatni dzień, kiedy jest taka ładna pogoda, więc nagrywamy to dzisiaj.
Tak, więc dlatego chcieliśmy to nagrać. Jedziemy.
Jedziemy.
Smak. Wchodzimy do parku i idziemy do Cafe Plons. Jest tam mega, mega ładny spot, serio. Zaraz zobaczycie. Mam nadzieję, że tam będzie ładne światło, bo jak jest ładne światło, to w ogóle to dodaje jeszcze do tego spotu.
A to jest nasze finalne miejsce.
Tak.
To jest przepięknie.
No, patrzcie jak ładnie.
Bardzo, bardzo estetycznie.
Ja tu byłam na fotkach z moją siostrą.
O.
Kleję wam tutaj oczywiście, że wam kleję. Ale jest ładne światło, zobacz. To jest to miejsce, kochani. To sławne miejsce. Patrzcie te płytki. I te szyby. Teczka?
Bardzo estetyczne.
Tak.
To jest tego typu spot, że wystarczy po prostu stać.
Tak, wystarczy stać i po prostu to miejsce robi wszystko za was.
Po prostu stać. Po prostu stać.
Ja mam jeszcze zdjęcia przy tych kolumnach. Dokładnie tu. Tak. Bardzo ładnie. Uśmiechnij się do widzów. Jakby tego było mało, że przyjdziecie, zrobicie sobie ładne zdjęcia, to jeszcze możecie iść do kawiarni.
Kawiarnia.
Możliwe, że to jeszcze nie jest koniec, ponieważ jeszcze będziemy dzisiaj coś robić, więc coś tutaj może się jeszcze we vlogu pokazać. Aczkolwiek z fotek to już wszystko. Dajcie znać, co uważacie o naszych spotach, czy wam się podobają.
I koniecznie, koniecznie, jeżeli będziecie korzystać z jakiejś lokalizacji, to dawajcie nam znać, oznaczajcie nas.
Tak. I tak.
Będzie nam bardzo miło.
Dziękujemy wam bardzo. Na razie co, już się żegnamy. Buziaki. Idealnie trafiłyśmy na miejsce. Był ostatni stolik, a teraz się zrobiła kolejka.